Siema, tu RAVGOR. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak zoperowałem sobie uszy 14 lat temu. Miałem odstające uszy do drugiej klasy liceum. W wakacje między drugą a trzecią klasą liceum właśnie je sobie zoperowałem. Wyglądałem wtedy tak, więc no chyba jest to dla Was oczywiste, dlaczego sobie zrobiłem tą operację. W dzieciństwie nawet tak bardzo mi nie dokuczali z tym. Oczywiście zdarzały się tam jakieś podśmiechujki czy strzelanie z palca w ucho. Też mnie przezywali tam radar, plastuś i tak dalej, ale powiem Wam szczerze, że w czasie podstawówki i gimnazjum ja byłem szczęśliwym dzieckiem i to nawet bardzo, a do tego bardzo dobrze mi szło w szkole. Od czwartej klasy podstawówki, kiedy były świadectwa z paskiem, zawsze miałem właśnie te świadectwa z paskiem, nawet je tutaj znalazłem ostatnio. No i w sportach też mi bardzo dobrze szło. Byłem jednym z najlepszych w klasie tam z piłki nożnej i z biegania i tak dalej. Ja też nadawałem ton różnym zabawom, na przykład na osiedlu, robiłem jakąś tam olimpiadę osiedlową i tak dalej, więc koledzy i koleżanki mnie lubili. No i nie sprawiało mi to te uszy aż tak dużego problemu. Co pamiętam bardzo dobrze, to jak kiedyś stałem sobie na przerwie na korytarzu i jakieś dwie dziewczyny tak stanęły i jedna krzyknęła do mnie na cały głos, gdzie było wokół chyba z 40 osób. O kurde, gościu, jaki ty jesteś brzydki, ja pierdolę. Zobacz na siebie, jakie odstające uszy, błahaha. I uciekły. I wtedy w drugiej klasie gimnazjum, kiedy rodziło się to poczucie męskości, bardzo to we mnie uderzyło, dlatego to pamiętam bardzo dobrze. Pamiętam, że wtedy tak stanąłem jak wryty i tak samo ludzie wokół stanęli i patrzyli na mnie i co ja zrobię, a ja tak zmroziło mnie przez kilkanaście sekund, no i potem poszedłem sobie. Ale to jeszcze nie było tak straszne jak pierwsza klasa liceum, pierwszy dzień. W gimnazjum mieliśmy akurat połączenie tylko z dwóch klas z podstawówki, więc połowę osób znałem bardzo dobrze i dlatego się odnajdywałem też w gimnazjum. No ale jak poszliśmy do liceum i spotkałem zupełnie nowych ludzi, to pamiętam jak dziś w pierwszym dniu ludzie z tej mojej nowej klasy tak na mnie patrzyli ukradkiem, tak się podśmiechiwali. No i później jak szliśmy już do szkoły i weszliśmy pierwszy raz do klasy, to wszyscy gdzieś tam posiadali. Ja byłem trochę z tyłu i poszedłem do ostatniej ławki, bo tam widziałem jedno wolne miejsce i się spytałem tam chłopaka, czy czy mogę się dosiąść. I on powiedział, że nie, bo tu jest zajęte. No to poszedłem do drugiej ławki, a później okazało się, że ten chłopak z nikim nie siedział i te takie podśmiechujki, a później, że ten chłopak nie chciał ze mną siedzieć i tak się poczułem bardzo odtrącony. No i wtedy zacząłem się zamykać w sobie, ukrywać siebie, bo nie chciałem się narażać na śmieszność. I było kilka takich sytuacji, gdzie na przykład czegoś nie zrozumiałem z angielskiego i powiedziałem, że na imprezę idę zamiast w normalnych ciuchach, to że idę w garniturze i cała klasa się ze mnie śmiała i to napędzało te moje zdystansowanie. Doszło to do takiego momentu, że bałem się autentycznie poprosić kolegi obok o ołówek. Pamiętam, powiedziałem rodzinie o tym, że mam z tym duży problem i wujek mi powiedział, że może bym sobie zapuścił włosy, żeby je tak zakryć, nie? I ja mówię, w sumie czemu nie? Tylko że to jeszcze pogorszyło sytuację, bo ludzie zaczęli się śmiać zamiast z moich uszu, to z moich włosów. Pamiętam, nawet miałem ksywę Zumo, czyli zużyty mop. <laughs> No, pamiętam, że ten pierwszy dzień strasznie we mnie uderzył, a później w ciągu miesiąca moje życie już się stało tak czarne, że nawet myśli miałem w kolorze czarno-białym. Pamiętam, że strasznie, strasznie to przeżywałem i w końcu między drugą a trzecią klasą liceum zrobiłem sobie tą operację i to mi bardzo pomogło, bo no, czułem się jak odrzutek, a dzięki tej operacji, mimo na przykład, że mam krzywy nos, to już mam wywalone jakby na to i już się nie przejmuję, ale z takimi uszami, no wyobraźcie sobie. Ja bym teraz wyglądał tak, jak Marek Hoffman zrobił przeróbkę. Props w ogóle, Marek, że ci się chciało. I <laughs> napisał plastyka uszu, to była dobra decyzja, bo teraz bym wyglądał tak. <laughs> No i tak zaczęła się moja choroba afektywna dwubiegunowa, z którą męczę się już 16 lat i w tej chwili jest... Nawet nie będę określał, jak jest, bo aż szkoda gadać. Szkoda szczępić ryja, naprawdę. A jeśli chcielibyście mnie wesprzeć, to założyłem właśnie profil na Patronite, a link wyświetla wam się tutaj i jest też w opisie. Dzięki za obejrzenie do końca i do zobaczenia.